Siema, tutaj Rain, witam w drugim odcinku z życia naszego Dilofozaura. Pamiętaj o zostawieniu łapy w górę i suba, a my lecimy z odcinkiem. Dosłownie chwilę po włączeniu nagrywania zastała mnie burza i zobaczyłem dorosłego Karnotaura. Mam nadzieję, że on mnie nie widział. Dzik. Dzikiem się zajmę zaraz. Gdzie ten Karno? Chcę wiedzieć. Nie widzę go. Dobra, dzika biorę. Tu se chłopaczyna siedzi. Patrzcie, dwa ugryzienia i dzika nie ma, nie? Nawet potężny jest taki dilo, a to jeszcze nie jest adult. Oj, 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 FPS-y podczas piorunów spadają. Dobra, nie chciałbym się dać zraszować temu Karno, ale chyba muszę sobie zacząć jeść. Chciałbym spróbować zawalczyć z Karno. No na pewno dużo więcej staminy od niego. Dobra, zapamiętać, tu jest dzik. Będę pamiętał, że tu jest. Ej, dobra, no widzę mi się polepszyła i to dosyć mocno, patrzcie. Teraz to ja daleko widzę z tym Noctą, muszę przyznać. Im większy dilo, tym lepiej widzi. Zawołam resztę tych dilo. O. Gdzie jesteś? A tu jesteś. Taki malutki. Chodź, malutki. Nakarmimy cię. Burza fajna, ale mogłaby już przestać tak nawalać, bo FPS-y podczas uderzeń piorunów spadają dramatycznie. Że tu może być ten Karno też, co? Gdzie ten dzik? To był dzik. To był dzik. Oho. Po serwerze, co? O. Dobra. Mój dilo jest. Godzina 10 na serwerze. Czyli zrestartowało czas. Okej. Chodzi na to, że chyba widzę Karnotaura dorosłego. Biegnij, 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 biegnij. I tu się schowaj. Tak, ale tam był dorosły Karno, właśnie widziałem. Wyszedł. Kroczył powoli. Po restarcie. Idzie tu gdzieś chyba. Mam wrażenie, że tu idzie. Przechodził w sensie. Dogoni mnie, na pewno jestem od niego zwinniejszy, ale tu jest jego domena, że tak powiem. Teraz mógłby mnie na luzie dogonić. Na polanach, otwarte polany to terytorium Karno. Szkoda, że noc już nie ma, bo w nocy mogłem go luźno unikać. Widzę go. Widzicie go? Tam jest. Stoi i patrzy. O, teraz go widać. Wącha? Wygląda jak animacja bezczynności, jakby w ogóle głową nie ruszał, no? To by stoi i patrzy. Chyba nie wącha. To jest dorosły na 100%. To tak się będziemy czaić na siebie? Wiesz, że ja tu jestem, czy nie? Dobra, raz się żyje, co nie? Wycofam się powoli. Nie widzi mnie. Dobra, zwiałem. Za tamtym krzakiem stał. Coś tam biegło do niego, chyba raptor albo coś.
Że małą cerkę. Będę się musiał iść napić, tylko nie chcę pić za bardzo w tym miejscu. Jeść nie potrzebuję, także nie będę tej cerki polował na nią na razie, no ale muszę się iść napić. Znaczy ogólnie to pierwszy raz w ogóle gram Dilo. Grałem nim co prawda na chwilę na swoim serwerze, takim deweloperskim, że tak powiem, takim do zabawy, ale no nigdy nie grałem nim tak, żeby na serio pograć. I muszę przyznać, fajny. Fajny dniek, szybko rośnie, dobrze się im gra, o dziwo. Tu już pływa jakiś krokodrillo. Nie wiem, czy mogę się tu napić, to nie wygląda bezpiecznie, jak mam być szczery. Miejsce. A gdzie? W żadnym wypadku. Za głęboka woda tu jest. Czekajcie, czy była tu gdzieś jeszcze jakaś... O, tam widzę tego karno. Nawet dwa chyba tam są karno. Czy była tu jeszcze jakaś inna miejscowa, gdzie się można napić, bo już nie pamiętam nawet. Sprawdzę zaraz, tylko się ukryję odrobinkę. Karno. Nie, raptor? Dilo? Raptor. Raptory, słyszę. Dwa. Widzę. Czy ja dam radę porobić dwa raptory? Jako taki ziomeczek? No jako karno na luzie, jako cerka to tym bardziej, ale czy jako dilo? No mogą na mnie wskoczyć, tylko czy mogą mnie przewrócić? Czy ja chcę ryzykować? Jednego raptora bym zaryzykował. Poleciały na dół. Przynajmniej jeden. On poszedł. To po pierwsze, a po drugie, czy ja jestem od nich szybszy? Chyba nie. Na pewno mógłbym w miarę spoko nastakować im tej trucizny. Nie no, nie jestem też ranny w sumie. Czy ja powinienem próbować? Czy jeden dilo porobi dwa raptory? Tam jest karno. Oj, oj, oj. Dobra. Zawijam stąd. Wiecie? Czym prędzej. Nie ryzykuję Carnotaura na pewno, sam. Samemu nie ma co. FPS już całkowicie git, jak widzicie. Restart serwera pomógł, a raczej jego crash. Pomógł i to znacząco z FPS-ami. Czyli widzicie, jak grać na serwerze, na którym są niskie FPS, to dawno nie było restartu w takim razie. Serwery muszą być restartowane w miarę na bieżąco. Dobra, czy ja tu coś widzę? Czy coś tu łazi? Niespecjalnie, co? Dobra, lecę się napić tam do tej rzeki, tam gdzie wcześniej po prostu. Tam gdzie widziałem tego Teno. Wydaje mi się, że nie będzie tam żadnych niebezpieczeństw dla mnie. I myślę, że mógłbym ruszyć z tego zoru. I myślę, że mógłbym ruszyć w rejony może Highlandów. Jak sobie Highlandy, jak sobie Dilofozaur na Highlandach poradzi, tego nie wiem. Jestem ciekaw. W sumie. Most się jeszcze nie wczytuje. O, wczytał się. Dobra, czy ja tu coś widzę jeszcze? Nie specjalnie chyba, co? Chyba nie. Jezu, ile to ma staminy, patrzcie. Ile to ma staminy? Ta bestia. Dobra. Się tu napiję na dole i najedzony jestem na luzie na razie i myślę, że będę ruszał w okolice Highlandów.
Ale masz, kolego, powolne picie. No. Nie da rady szybciej. Dobra, jest full. Rozejrzyjmy się. Nic tu nie widzę. Czy są jakieś migracyjne strefy w okolicy? Ja dostanę 10 minut z opóźnieniem tę strefę, bo taka jest mechanika teraz, że mięsożercy widzą strefy migracyjne z opóźnieniem chyba 10 albo 15 minut. Mniej więcej. Dobrze, że podali w minutach czas, bo gra jest stworzona przez amerykańskie studio, więc na przykład na Discordzie, jak się ktoś do Andy'ego zapytał, jak długi będzie dilofozaur, to podał jego długość w stopach. Nie wiem, dziwne, że wszyscy Amerykanie mają taki fetysz stóp. Tu była brama ostatnio. Tu był mur ostatnio. I go nie ma. Ciekawe, ciekawe, muszę przyznać. Dobra, przydałoby się odpocząć, także myślę, że tu będzie ok. Siadniemy sobie. Tutaj ja napiję się w międzyczasie herbatki. Ach, gorąco jeszcze. Mam małą tolerancję na gorące napoje. Dobra. Odkładam herbatkę. Mikrofon <clears throat> blisko. I myślę, że lecimy dalej, co? Drogą na południe, z tego co wyczytałem z mapy, będziemy sobie szli. Raczej biegli, bo tutaj możemy biegać na tym panie akurat. Ten pan to jest maratończyk. Maratoniarz? Maratończyk. Wow, ale fajne miejsce. Nie byłem tu nigdy pieszo dinozaurem. Podoba mi się. Tylko że raz na 2 dni ktoś tędy przychodzi. Mimo tego, że miejsce jest bardzo ładne, to nie ma nic, co by zachęcało graczy, żeby tu ruszyć. Na przykład mogłaby być strefa migracyjna, malutka. Tutaj między tymi drzewami mogły być ukryte jakieś rośliny, na przykład dla tenontozaurów. I wtedy roślinożercy mogliby tu przychodzić i mięsożercy, ale nie, deweloperzy tej gry uznali. <laughs> Nie. My chcemy unikać hotspotów, nie podobają nam się hotspoty, więc robimy na całą mapę łącznie 4 strefy migracyjne i będą ogromne. Więc no, nie ma hotspotów. Dobra. Czy ja lecę dobrze? Wydaje mi się, że tak, albo nie, albo nie wiem. Choć się domyślam. Lecimy przed siebie, klasycznie. Tutaj do góry, ładne tereny, ładne, podoba mi się. No, fajnie to wygląda. I lecimy sobie, tam jest południe, oj, czy już? Tak, ja już skręciłem, ale już wiem, gdzie jestem. Tutaj nagrywałem test biegu ceratozaura do jednego z moich filmów. I tam biegłem cerką w dół. A my chcemy iść, zaraz przeszedłem tędy, jest ten bunkier, czyli my chcemy tutaj odbić południowy zachód. Dobra. Północ, zachód, południe, południowy zachód. Mniej więcej. Będę musiał zejść z tej góry. A dlaczego chcę tam iść? Albowiem po pierwsze, jest tam fajne jeziorko, to po pierwsze, a po drugie chciałbym sobie przekroczyć rzekę w tamtym miejscu. Oj, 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 oj. Oj, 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 będzie ciężko tu zejść, co? Na dół. Dobra, może bez biegania chwilę. Będzie tu ciężko zejść. Ej, nie, dobra, powoli łazi ten... Chociaż nie, no w sumie szybko. Dobra, nieważne, szybko łazi. Dilo łazi szybko. Muszę przyznać. Na początku wydawało mi się, że powoli łazi, ale patrzcie, stawia te swoje kroczki, ale przemieszcza się szybko. Szybciej od cerki chyba. Nawet.
O, ja tutaj też chyba nie zejdę, co? Jest taki martwy punkt. Not good. Ryzykować złamaniem nogi? No. Ale skill. Yo, bomba. Lecimy dalej w takim razie. Pobiegniemy, bo będzie szybciej. Ten dinozazar ma naprawdę dużo staminy. Dinozazar. Więc możemy sobie pozwolić. Czy mam już adulcika? Nie, jeszcze 2%. 2% i mój pierwszy dorosły dilofozaur będzie wbity w 100%. No to my lecimy sobie do tego pącika dalej. Bo już go nawet widzę. Ładnie tu. Podoba mi się ten rejon. Tak. Czuć wodę. I jest nasz pącik, do którego chciałem się dostać. I teraz, czy nie ma tu żadnego Deino? Chyba nie ma. Takie mam wrażenie, że nie ma. Jest czy nie ma? Dobra, to się napijemy. Tam jest takie ładne, ładne zarośla. Wow, podziwiam naturę w The Isle Evrima, no. A tutaj takie fajne zarośla. Będziemy skamuflowani. Także podpijemy troszeczkę. Oczywiście, że nie ma tu żadnego Deino. To jest jeden z najbezpieczniejszych spotów do picia na całej mapie. Czemu ja myślałem, że ktokolwiek by tutaj się Deino zapuszczał. Tak statystycznie raz na godzinę ktoś tu się przychodzi napić, więc Deino nawet zdechłyby wszystkie z głodu tutaj w tym jeziorku, bo by się ryby skończyły za chwilę. Jest w ogóle bezpieczny spot do picia, bo tu jest płytko. I nawet jakby Deino był, to jego będzie widać tu, gdzie jest ta pierwsza trawa. To już go będzie widać i nawet nie będzie mógł wyskoczyć na mnie, tylko będzie powoli szedł po lądzie. Przynajmniej takie miałem doświadczenie, jak testowaliśmy sobie na multiplayerze, serwerze free admin takim. Chodziliśmy i patrzyliśmy na przykład, czy Deino może tutaj kogoś ubić, czy nie. Dobra, w sumie zastanowię się, czy by nie dorosnąć Deino w tym miejscu. Ale to nie na ten odcinek oczywiście. A my sobie tutaj przycupniemy i czemu ja siadłem do tyłu na takie widoczki? Nie w tę stronę. Tę, proszę bardzo. Będziemy sobie i poobserwujemy sobie ładne widoczki, a w międzyczasie ja się napiję herbaty i odzyskamy staminę. Dobra, trochę odpoczęliśmy. Lecimy dalej, godzina na serwerze 15:48. Przydałby się znaleźć coś, czym się posilimy. Także w ogóle wbiłem 100% Dilofozaura w momencie, gdy czekaliśmy sobie, aż odnowi się stamina. Także uwaga, panie i panowie, mój pierwszy 100% Dilofozaur. Upamiętnienie z screenem, tak? Screenshotem upamiętniamy sobie osiągnięcie moje pierwsze i myślę, że możemy polecieć sobie dalej. Mam nadzieję, że jakiś AI, nie no, nie ma coś na AI, jestem sam w tej okolicy raczej, a AI się respią teraz tak, że no, tam gdzie jest dużo graczy, to się zrespią. O, śmieszny kamień tam po lewej. Jak ktoś chce znaleźć AI, powodzenia mogę życzyć. Uwaga, tu Rain, który montuje ten film, małe sprostowanie, system spawnu AI już się zmienił od momentu, kiedy nagrywałem ten odcinek. A z tego co wiem, to gdzieś tutaj wyżej był most, ale nie zbyt mi się chyba chce. A nie, most będzie tam... Nie, dobra, wiem, będę musiał przepłynąć. Tak, będę musiał przepłynąć niestety, bo ja jestem na takim jakby... Tutaj te rzeki się łączą przede mną, taki trójkącik.
Not good. No ale co, no trzeba to trzeba. Dobra, jolo, raz się żyje, nie? Przy okazji sprawdzimy, jak dilo pływa. No, bez tragedii w sumie. Nie jest to już to aż tak zły pływak, jak myślałem, że będzie. Ej, nie ma źle. Dilo to nie jest tragiczny pływak. Byłem praktycznie przekonany, że ten ziomeczek to będzie okropny pływak. A tu proszę bardzo. Pozytywnie zaskoczony jestem. Nie będę ukrywał. Dobra, lecimy wzdłuż tej rzeki. Dobiegnę sobie kawałek. Odładuję staminę i wtedy już będziemy szli zamiast biegać. Ale ładnie. O, jest most, ale ja jestem już po dobrej stronie, więc nie jest mi potrzebny most w tej chwili. I myślę, że tutaj sobie siądziemy i odładujemy staminę i już jak już odładuję, to już będę chodził teraz, a nie biegał. Widzę, że staminka już wróciła, także myślę, że możemy ruszyć w dalszą drogę. Tutaj będzie nasz most i zanim się wyruszę, dalej, to chciałem sobie zerknąć szybko mapę, bo jedna rzecz mnie tutaj ciekawi w okolicy tego mostu, ale nie. Dobra, no to w takim razie lecę od razu tak naprawdę na Highlandy. Tutaj będzie ten most i tu jest, mi kiedyś była strefa małych dino, tylko nie wiem, czy to z tej strony, czy z tamtej. Czekajcie. Tam mi pokazuje niby strefę migracji. Tam jest północ. Czy będzie kończyć droga? Tam będzie strefa małych dino, to tam polecę w sumie. Zobaczymy, czy dało mi się upolować jakiegoś młodziaka. Nie ukrywam, że mógłbym sobie młodego dinka zjeść jakiegoś. Dobra, szybki jest ten dilo, muszę przyznać, fajnie to biega. Feeling grania dilofozaurem. Bardzo przyjemny dinozaur. Naprawdę. Bardzo przyjemny do grania dinozaur. Tych krzaków tu nie było ostatnio? Dziwne. Bardzo przyjemny dinek to jest po prostu, no. Słyszałem karno. Słyszałem chyba karno przed sobą, wiecie? Nie wiem, czy może zaryzykować, spróbować go ubić. Wątpię, że takim małym dilo. Coś widziałem, waży 800 kilo z tego co wiem. 700, nawet mniej i mam 80 bite force'a. Karno ma 150 albo 185. Więc no, dużo więcej. Słyszałem mało cerkę. Dobra, przejdę się tutaj. Zerknę, czy coś zobaczymy, czy nie. Dobra, noktowizja dorosłego dilo. Bardzo dobra, muszę przyznać. Bardzo dobra jest noktowizja dorosłego dilo. Spodziewałem się, że będzie gorsza po tym, jak wyglądała w stanie, kiedy dilo był młody, ale nie. Jak dilo jest już dorosły, to nokto jest świetna. Nic tu nie widzę, nie czuć też nic. Troszeczkę opustoszałe są te całe sanktuaria. Mam być szczery, nic w nich nie ma. Czy tych, co są blisko spawnów, coś czasem jest. Tak tutaj cisza. Raczej. No, niestety. Dobra, to może uderzę na bagna w sumie w takim razie. Bo te Highlandy myślałem, ale tyle razy na tych Highlandach jestem. Na odcinku zawsze tam idę, że może tym razem je odpuszczę. Bagna wydają mi się w sumie nawet przyjemniejsze, a raczej delta rzeki, a nie bagna. Delta wydaje mi się przyjemniejsza. Także podlecimy sobie na deltę. Robi się noc, więc dla nas git.
58% głodu spadło, także no mam prawie drugie tyle. 42, zanim zacznę umierać z głodu. Do tego czasu znajdę na 100% coś do żarcia. Albo kogoś bardziej do żarcia. Póki co cisza na morzu. Nic też dźwięków za bardzo nie wydaje. Ale na ten moment muszę przyznać, że solo dilo też sobie radzi. Nie trzeba być wcale w dużej grupie. Solo dilo jest ok. Chociaż nie ukrywam, że fajnie by było na przykład... O. Tenko, tenko? Tenki, tenka. Tenontozaurki. Patrzcie, piszczą. Coś tam jeszcze jest w ogóle. Aha. Patrzcie, u góry są te. U góry są herery tutaj dwie. Ej, mógłbym spróbować w nocy dopaść te dwa teno. Uuu, one są małe. To są młode teno. To są młode teno, ale minus tego jest taki, że no mi mogą uciekać długo. Tutaj poszły. O! Jeden już dostał hita. Będzie wiał. Czy to są dwa AI? Nie, to nie jest AI na pewno. To na pewno nie są AI. AI się tak nie zachowuje. Ale nastakowany jest mocno tamten. Widzicie? Patrzcie, jak mi się schował hom. Dobrze ukryte są. Wykorzystują teren, co? Macie farta. Ale nokto to ja mam lepsze. Wyczekamy na spokojnie. Patrzcie, prawie nic mi nie zrobił. O, przebiegło tu jakieś małe coś.
Gryzłem go raz. Dopadnięty. Teraz tylko jeszcze tamtych będę straszył. Tamten dalej fioletowy. Ten też. Niestety chowają się przed klonami. Więc wydaje mi się, że na ten moment tyle, co? No, na ten moment to chyba tyle. Jeżeli chodzi o te notozaury teraz. Niestety. Ale tamten jest ranny i to bardzo mocno ranny, wiecie? One będą musiały pójść coś zjeść niedługo. Tak mi się wydaje. I wtedy ja zaatakuję. Na razie krwawienia musimy się pozbyć. Ciekawe, że trafiliśmy na takie dwa bycia. Trochę dzikie. Dzikie teno. To fajnie w sumie. To fajnie w sumie, bo widzicie, chodzicie po mapie i w końcu znajdujecie coś. Ten Trodon mi też dał troszeczkę, bo dzięki niemu mogłem troszeczkę najeść odrobinkę. Coś chyba nie jest w mojej diecie, co? Chyba nie. O, nie mam krwawienia, także tam czuć te kości. A my sobie klasycznie podejdziemy tutaj. Na cichacza. Zeszły chyba. Nie widzę ich tam już. Aha, zeszły z kłody. I pobiegły tam. Ojoj, uciekłyście od kłody, co? Niedobrze dla was, jak mam być szczery. Będę uciekać tam. Ja sobie górą przejdę, spoko. Tam są. Biegły przez krzaki. Na którą stronę zejdziecie, co? Lewo czy prawo? Lewo? Zostaniecie na wysepce. No to jest pytanie. Staminy mam na razie wystarczająco. One uciekły? Nie, są na wysepce na pewno. Na stówę są na wyspie. Oba. Więc wiecie, co ja zrobię? Też przejdę na wyspę. One są tu ze mną. Gdzieś. Raczej. Albo nie? Albo zwiały? Ty no chyba zwiały. Nie, nie zwiały. Tu przepływały właśnie chyba. Mhm. Są na lądzie, że tak powiem. Chyba na kłodę wróciły.
Ale zgubiłem je na razie. Mogłem podążać za nimi od razu, a nie. Możliwe, że są na kłodzie znowu. Sprawdźmy. Nie, nie są. Czyli możliwe, że poleciały do strefy migracji po prostu. Że mnie trochę w bambuko zrobiły. To są polowania, które mnie interesują w the Isle teraz. Taki klimat właśnie chcę mieć. Tu coś czuć. Możliwe, że ten Teno się wykrwawił. Czy on specjalnie umarł w wodzie, czy mi się wydaje? Nie. By chyba ryba po prostu leży. Uciekły mi, no. Mają szczęście. Mają szczęście, że mi zwiały. No ale jestem głodny i spragniony. Także będzie trzeba nadrobić tę stratę i tę pogoń za nimi. Niestety. Cały czas mam wrażenie, że one mogą dalej na tamtej wysepce być i ja, że ich po prostu nie widziałem w krzaku. Ale jak chodziłem po wysepce, to słyszałem coś w wodzie. I wydaje mi się, że one po prostu zeskoczyły z wysepki i uciekły w dżunglę. I nie zostawiły kroków ani krwi, bo już wyleczył krwawienie. Także to może być to. No mają farta te dwa teno po prostu i tyle. Ale nie będziemy się poddawać oczywiście. Idziemy dalej, możliwe, że one tutaj się dostały. Dobra, dobra jest ta noktowizja, muszę przyznać. Noktodilo. Bardzo dobre. Jak zdążyliście zauważyć, te nantozaury mi zwiały, skill issue z mojej strony kolejne, no ale dopiero się uczę grać z dilofozaurem, także będziecie musieli mi to wybaczyć. Jak zawsze też dzięki za oglądanie i przypominam, że w opisie znajduje się link do naszego Discorda. Przy okazji niedługo będziemy startować mój własny serwer do the Isle, także zapraszam was na niego serdecznie. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w opisie. Tam jest link do Discorda i na Discordzie jest wszystko, czego potrzeba. Po lewej stronie wyświetla się wam też aktualna lista wspierających. Wspierający to osoby, które mają dostęp do moich filmów wcześniej, za to, że wspierają mój kanał. Dzięki wam mogę się na YouTubie rozwijać. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę, żeby być na bieżąco i słyszymy się w następnym odcinku. Na razie.